Witam. W tym poradniku pokażę Wam, jak korzystać z opcji nagrywania. Najpierw wchodzimy w głośnik, urządzenia do nagrywania. Tutaj mamy urządzenia dostępne w tym momencie, czyli u mnie jest to mikrofon, wejście liniowe, czyli w naszym przypadku USB i linia telefoniczna. Żeby zobaczyć więcej, klikamy prawym przyciskiem myszy. Następnie pokaż wyłączone urządzenia. I tu mamy wszystkie urządzenia, które są w tym momencie dostępne. Jeżeli chcemy nagrywać głos z mikrofonu, to musi być włączony mikrofon, tak jak tutaj mam. Następnie, jeżeli chcemy, żeby był głos nie z mikrofonu, ale przykładowo z jakiejś gry, jak nagrywamy filmik z gry lub jakiś inny, to żeby móc nagrywać dźwięk z komputera, musi być opcja Stereomix, którą mam tutaj. Ona właśnie o tym decyduje. Tu mamy jej podstawowe właściwości. Jeżeli tej opcji nie będziecie mieli, to znaczy, że macie nieaktualne sterowniki. Wtedy ze strony producenta należy pobrać aktualny sterownik audio. Potem już Stereomix powinien być. Wracając do mikrofonu, należy wejść w właściwości. I tutaj mamy wszystkie opcje, jakie powinien mieć mikrofon. Jeżeli mikrofon działa i jest dobrze skonfigurowany, to raczej tutaj nie radzę nic zrobić, ponieważ można zepsuć. Ale jeżeli coś jest złego w konfiguracji, to należy wejść w nasłuchanie. Tu ta opcja, nasłuchanie tego urządzenia, powinna być odznaczona, ponieważ jeżeli nie będzie odznaczone, jeżeli ta opcja nie będzie odznaczona, to mikrofon będzie nasłuchiwał dźwięku z każdego mikrofonu. Niestandardowe. Tu mamy zwiększenie wydajności mikrofonu, mikrofon zapasowy, ale tych opcji raczej nie powinno się używać. Poziomy, tu mamy jaką głośność powinien mieć mikrofon. Tak, to będzie ciszej, tak najciszej. To jest akurat proste. Tu będzie najgłośniej. Też zależy od mikrofonu. Czasami u niektórych osób na przykład takie ustawienie będzie lepsze niż takie, ponieważ ktoś może mieć bardzo czuły mikrofon, a ktoś może mieć bardzo mało czuły mikrofon. Wtedy ci, co będą mieli bardzo mały czuły mikrofon, muszą mieć mniej więcej w tym miejscu. Następnie są opcje zaawansowane, czyli takie jak kanały bitowe. Jeżeli ktoś ma system 16-bitowy, to raczej mikrofon powinien być też 16-bitowy.
Jeżeli ktoś ma 64-bitowy, to mikrofon wtedy powinien być 16-bitowy, ale więcej powinien mieć herców. Im większy system, tym więcej herców powinno być. Te dwie opcje powinny być zaznaczone. To są te najbardziej podstawowe informacje, jeżeli chodzi o nagrywanie. W następnym w poradniku spróbuję Wam pokazać opcje ustawienia dotyczące odtwarzania, ale odtwarzanie jest dużo prostsze. Jeżeli chodzi jeszcze o dźwięk, to przy tej okazji pokażę, jak można ustawić na przykład dźwięk przy włączaniu Windowsa, przy wyłączaniu. Tu są te wszystkie opcje. Przykładowo gwiazdki różne. Testujemy. Powiadomienie o nowej poczcie albo o powiadomienie systemowe. I tu mamy. I tu mamy wszystkie inne dźwięki. Jeżeli chcemy na przykład zmienić dźwięk, żeby przy starcie systemu się włączał, musimy zjechać do systemu, gdzie jest na przykład wylogowanie albo zakończenie pracy systemu lub włączanie systemu i następnie przeglądaj. I wtedy mamy wszystkie pliki, które mogą być przeglądane. Jeżeli chodzi o komunikację, to tu jest zmniejsz głośność innych dźwięków o 80%. Jeżeli taka opcja jest zaznaczona, to ona powinna być zaznaczona, ponieważ to są standardowe ustawienia i one powinny być włączone. To wszystko, jeżeli chodzi o nagrywanie. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmiku. Filmik nagrany specjalnie dla Spryciarze.pl. Do widzenia i do zobaczenia.